No i dobra, mamy otwory wywiercone. Górny jest trochę większy, dolny jest tak idealnie. Większy jest, bo jeszcze y, trzy razy peszel będzie puszczona. Wykorzystam trzy otwory, żeby kable się nie cisnęły razem. Będzie zasilanie sterowniczy, sterowniczy razem z y, interfejsem. Albo na odwrót, zobaczę jak to. Tu chyba będzie zasilanie, bo tu jest zaraz ten, po tej stronie złącze. Dzisiaj zacznę przygotowywać śrubunki, poskręcam na gotowo. Później tak jak teraz jest, zostawię zaślepione. Będę nakręcał sobie i rury docinał. Tylko w sumie jak to już nakręcę. No i dobra, mam mniej więcej już docięte rury. Jak mają iść. Od pompy przez ścianę. Teraz mi zostanie docięcie przez ścianę. To już są śrubunki poskręcane. Tu według tego wychodzi, że góra powrót, dół zasilanie. Tu sobie jest szerszy otwór, bo dołem puszczę peszel jeszcze. Wyprowadzę. Na to przyjdzie kauczuk trzydzieści pięć i dziewięć ścianka, to będzie pięćdziesiąt chyba cztery. I na to kupię wełnę jeszcze pięćdziesiąt cztery i pięć centymetrów. No i dobra, mamy rury podocinane z tej strony. Przez ścianę przechodzi. O, tutaj idzie zasilanie. Tu będzie trójniczek. Tu będzie zawór spustowy, jak będzie trzeba spuścić. Tu będzie powrót, też będzie zawór spustowy. I tu będzie szło do góry. I to do góry. Zasilanie pójdzie tak. dziewięćdziesiąt i do wymiennika płytowego. Ognik będzie pionowo, żeby jak najlepiej się odpowietrzył. I później tu będzie powrót z wymiennika przez filtr siatkowy, dodatkowy flamko podajże. No dobra, tak jak było wcześniej. To jest powrót, później wymiennika. I tu macie powrót. A zasilanie pójdzie tu kolanko. Teraz muszę zobaczyć, czy miejsca mi starczy jeszcze na to. No i tak w sumie nie mierzyłem, ale tak kurde ciężko będzie. Ale taka rurka zostanie wprasowana. Tu pójdzie w dół. No i odpowietrznik. Nie wiem, czy to na klej nie posklejać, ani na pakułę, żeby to ładnie się posklejało do końca. Bo już tego nie będę ruszał na pewno. Tak samo tu na klej, żeby nie uszkodzić wymiennika. No i chyba tak porobię. Dobra.